Kolejka na Monte San Salvatore kosztuje dwadzieścia franków w jedną stronę, dwadzieścia trzy franki w dwie strony. Ja wjeżdżam i będę schodził, zaoszczędzę dzięki temu półtora godziny i będę mógł iść szlakiem dalej, ponieważ czekają na mnie tam super atrakcje. Monte San Salvatore jest najbardziej charakterystyczną górą w Lugano, pomimo zaledwie dziewięćset dwunastu metrów wysokości. Swoim położeniem i kształtem bardzo przypomina słynny Sugar Loaf w Rio de Janeiro, jedną z ikon światowej turystyki. Góra jest częścią Alp Lepontyńskich i Zatoki Lugano. Jeśli chcesz docenić jej słynną sylwetkę, musisz udać się na drugi koniec Lugano, w sąsiedztwie Caserate i obok innej góry w Lugano, Monte Bre. Na północno-zachodnim zboczu Monte San Salvatore po lewej stronie kolejki linowej znajduje się Via Ferrata typu Dolomitów. Zaczyna się nieopodal stacji przesiadkowej w Pozzallo. Przejście zajmuje około pięćdziesiąt minut, a dalej można udać się do szczytu, co zajmie dwadzieścia minut, bądź wrócić do Lugano. Via Ferrata jest trudna i wymaga dużej siły fizycznej. Ponieważ podejście nie jest proste, oferuje dużą różnorodność, a przede wszystkim absolutnie wyjątkową panoramę. Kolejka jest szynowo-linowa, więc trzeba się na stacji pośredniej przesiąść. Kolej ta ma tysiąc sześćset dwadzieścia dziewięć metrów długości. Budowę zaczęto dwudziestego czwartego lipca tysiąc osiemset osiemdziesiątego ósmego roku, a skończono dwudziestego siódmego marca tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego. Wychodząc z górnej stacji kolejki i tuż obok restauracji Veta, znajdujemy pierwszy z dwóch panoramicznych punktów Monte San Salvatore. To taras Cappadore, z którego możemy podziwiać wspaniały panoramiczny widok na najbardziej wysuniętą na południe część jeziora, w kierunku Melide i drogi, która przecina jezioro.
Ist das noch Lugano? Ist das noch Lugano?
Monte San Salvatore, zanim stał się symbolem turystycznym miasta i Szwajcarii, ma bardziej mistyczne pochodzenie, ponieważ od początku trzynastego wieku jest miejscem pielgrzymek, a konkretnie do kościoła na szczycie. Legenda głosi, że Jezus Chrystus w drodze do nieba zatrzymał się na szczycie San Salvatore, stąd nazwa góry. Pismo z tysiąc sześćset czterdziestego roku. Gdzie jestem? Na tej górze znajduje się muzeum San Salvador. Muzeum opowiada, no tutaj widzimy właśnie artefakty religijne. Są jeszcze jakieś geologiczne, ale za chwilę tu zamykają, już mnie przepędzają, więc śpieszę się. Ale fajne kamloty. Są to skały, które są właśnie z tego regionu. Ta skała jest San Salvatore. Ta jest z Paradiso, czyli z miejsca, gdzie ruszała kolejka. Z Carony, gdzie będziemy za chwilę. No, piękne głazy. Piękny głaz. Sala numer pięć i sześć. A, opowiadają, jak budowali. A nie, to jest o jaskiniach. No, ten region też słynie z jaskiń. Jeśli tutaj będziecie, to interesuje Was taka wiedza, to możecie sobie poczytać. Ja to zaraz sobie przetłumaczę albo porobię zdjęcia.
A tutaj jest także muzeum badania burz. Badali burze. Jest to tutaj na pewno wszystko fajnie opisane. Ale wam nie opowiem. O, dankę. Chciał. O, wygonili mnie, skończyło się. No co miałem, to zobaczyłem. A jeśli tutaj będziecie, to możecie się w temat zagłębić. O, ale obrazy konkretne. San Giovanni Evangelista. Po podziwianiu widoków z tego pierwszego punktu widokowego wejdziemy szerokimi schodami do kościoła San Salvatore. W mniej niż dziesięć minut dotrzemy do małego kościoła, oaza spokoju otoczona sosnami, gdzie czasami wydaje się, że znajduje się na niewielkim wzniesieniu nad Morzem Śródziemnym, a nie w Szwajcarii. Stąd już widać widoki na północ od jeziora, ale najlepiej wspiąć się schodami na taras kościoła. Stąd rozpościera się trzystusześćdziesięciostopniowy widok na jezioro. Panoramiczny widok jest wspaniały, najlepszy w regionie i obejmuje całą zatokę Lugano. Szczyty jeziora takie jak Monte Bre, Monte Generoso, Monte San Giorgio, Monte Lema czy Monte Tamaro. Na zachodzie widok sięga aż na Alpy Walijskie i Monte Rosa.
Il panino?
Zobaczyłem super góra. Byłem tu już kiedyś, ale postanowiłem na nią wrócić przy okazji pobytu w Lugano, ponieważ jest tutaj naprawdę super region. Ja teraz udaję się do wioski Carona, oddalonej o jakąś godzinę drogi. Z tego co wyczytałem, znajdują się tam dwa kościoły, w sumie jeden kościół i sanktuarium Matki Boskiej. Są tam jakieś stare freski i idę to obadać. E, jeszcze jest tam park. Park roślin egzotycznych, które, jak wyczytałem, rosną głównie tutaj, w tym regionie. A że jest wiosna, to przypuszczam, że będą kwitły i kolory będą mnie bawić i cieszyć. Ja przyspieszam, bo chcę wrócić jeszcze do Lugano.
i trochę tam spędzić czasu. Chodźcie ze mną. O, jaszczurki, wszędzie jaszczurki, ale mi się to podoba. Gdzie nie idę, to spotykam jaszczurkę. Bonjour. W zasadzie buongiorno. Jesteśmy w kantonie Ticino. W kantonie Ticino mówi się w języku włoskim. Nie wiem, czy wiecie, ale w Szwajcarii mówi się w kilku językach. Języki są zależnie od kantonu, w jakim się mieszka. Na przykład tutaj mówimy po włosku, pojedziemy do Wallis, mówimy po francusku. W kantonie Bern czy Luzern mówimy po niemiecku. Oczywiście Szwajcarzy mówią po szwajcarsku. Tak to wygląda z językami. A z ciekawostek, Zurych nie jest stolicą. Stolicą jest Bern. Bo nie wszyscy wiedzą, sam do pewnego czasu nie wiedziałem. Dopiero przeprowadzając się do Szwajcarii, no chwilę wcześniej dowiedziałem się właśnie o tych wszystkich ciekawostkach. Więc dzielę się nimi z wami. No i fajna ta droga do Carony. Ale nic nie wiem o tym mieście. Wydaje mi się, że tam nie można się poruszać samochodami, albo to nie ta wioska. No, zbadamy to. Buongiorno.
Ale tu żyją ludzie. Ile bym dał, żeby móc tak mieszkać z palmami, otoczony jeziorem i górami. Byłoby super. Ale marzenia trzeba spełniać. Kiedyś w przyszłości mała chatka w górach. To by było coś. Tutaj można dojechać autobusem i ruszyć na Caronę, bądź tutaj skąd przyszedłem, na San Salvador. Albo autko na parkingu zostawić. Jest tu dojazd.
Była to pierwsza część z półwyspu Ceresio w Alpach Lepontyńskich. W następnym odcinku z tego cudownego dnia zwiedzimy wioskę Caronę, nazywaną wioską artystów, oraz Park Botaniczny San Gratto. Dzięki, że jesteście.